Gra przyszła wreszcie, długo oczekiwana. Nożyczki weźmiemy. Gra.
Hurra!
Hurra! Instrukcja.
Duża.
W językach.
Duża. Dwóch. Polska i angielska. Tu mamy żetony. Najważniejsza rzecz, czyli plansza. Karty. Wyznaczniki i kostka. I karty pomocy. Nawaliła i zrobiła to tak jak trzeba. Zeszłym razem to żeśmy musieli reklamować całą zabawę. Gry, karty. Są żołnierze. I z drugiej strony wygląda to tak.
Nieśmiertelnik.
Tak.
Fundacyjny lepszy.
Tak. I tu są gry, karty misji.
Ważniejszy.
Na przykład Bitwa o Anglię, Bitwa Atlantyk, to znaczy zatopienie U-666 chyba i tak dalej. Tak. To jest bardzo ładna karta. To też jest bardzo ładna karta. O, to pokażę. O ta. I z drugiej strony jest tak. Odwołujący się do tu żetony, tak? I z drugiej strony. Gdzieś na jako aplikację komputerową, tylko że na czymś tam utknęło, już teraz nie pamiętam na czym.
Gram.